Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Wybieramy się na ferie w góry, na narty. I plan był taki, że przed wyjazdem właśnie zmienię sobie ten olej już na tego Castrola, bo sami się dopytujecie, kiedy go zmienię. No cały czas nie miałem czasu. No i niestety dalej nie miałem czasu go wymienić. Więc jedziemy na Ravenolu. Ravenol w tym momencie zrobił jakieś 7000 km. I teraz przed wyjazdem stwierdziłem, że sprawdzę sobie poziom. Generalnie jak wlewałem go, bo zawsze wlewam tyle samo, na miarce było dotąd. Innymi słowy, te dwa diamenciki i ten górny były puste, natomiast odtąd był już poziom oleju. No i powiem wam, że przed chwilą sobie sprawdzam, no i jednak oleju trochę ubyło. Robiłem to, słuchajcie, wiele razy na wcześniejszym oleju, czyli na Motulu i naprawdę nie doświadczyłem jakiegokolwiek ubytku. Natomiast przed chwilą właśnie sprawdzałem i słuchajcie, poziom jest mniej więcej dotąd, zaraz wam pokażę. Innymi słowy, ubyło gdzieś stąd dotąd, czyli jakieś 3 mm na miarce. Nie wiem, ile to będzie 3 mm. Ze 100 ml? 200 chyba nie będzie, czy może 200? Ok, wsadzam jeszcze raz. No i wyciągamy. I proszę bardzo. No jest tyle, co wam mówiłem. I szczerze mówię. Innymi słowy, Ravenolu troszeczkę ubyło. Ravenol A3. Motul był A5. No ciekawy jestem, czy to wina właśnie zmiany oleju, czy może Honda siłą rzeczy powolutku zaczyna brać, jak to wszyscy piszą, że Honda bierze olej. No nic, nagrywam to specjalnie, że gdyby czasem potem się okazało, że pokażę wam, że bierze trochę oleju na Castrolu, żeby nie było, że Castrol syf. Więc specjalnie nagrywałem już kilka odcinków o maśle na Ravenolu. W tej chwili to w ogóle pojechałem sobie umyć auto Na myjnię, bo nie pojadę brudnym autem. Zrobiłem jakieś 700 metrów pod myjnię i z powrotem, także silnik totalnie zimny. No i masełko wyszło. Tak więc będziemy obserwować Castrola, jak go zalejemy. Dzięki, trzymajcie się.